Cześć, ja jestem Maciek, a wy oglądacie Zanim byli sławni. Dzisiaj przedstawię wam historię koronawirusa. Zanim koronawirus przeniósł się na ludzi, zanim doprowadził do objęcia kwarantanną wielkich miast, zanim dotarł do Polski. Wirusy można znaleźć wszędzie, gdzie występuje życie, jednak do dziś ich pochodzenie nie jest pewne. Choroby wirusowe były znane już od starożytności, ale wtedy nie zdawano sobie sprawy z tego, co je wywołuje. Wirusy miały duży wpływ na historię ludzkości. Były między innymi przyczyną epidemii w Imperium Rzymskim, co mocno osłabiło to państwo, oraz pomogły Europejczykom w podboju Imperium Azteków w mieście Meksyk, kiedy to epidemia ospy dziesiątkowała lokalną ludność. Wirusy zostały odkryte dopiero w 1892 roku przez rosyjskiego botanika i mikrobiologa Dmitriego Iwanowskiego, który był profesorem na Uniwersytecie w Warszawie i Rostowie. Dmitrij przesączał liście roślin zakażonych wirusem przez specjalny filtr, który zatrzymywał bakterie. Pomimo tego, że filtr ten zatrzymywał najmniejsze znane bakterie, nie był w stanie zatrzymać czynnika chorobotwórczego tych roślin. Iwanowski nie zdawał sobie wtedy sprawy ze znaczenia swojego odkrycia. 7 lat później holenderski botanik i mikrobiolog Martinus Beijerinck rozwinął i potwierdził te badania. Doszedł wtedy do wniosku, że musi mieć do czynienia z nową formą czynnika chorobotwórczego i nazwał go, tłumacząc na polski, żywy płynny zarazek. Nazwa wirus została nadana dopiero na początku XX wieku i pochodzi ona z łaciny, w której oznacza truciznę. Pierwsza wyczerpująca definicja wirusa została stworzona przez Andrego Lwofa w 1957 roku i jej treść macie na ekranie. Jeżeli chodzi o koronawirusy, to jest to rodzaj wirusów, których nosicielami poszczególnych gatunków mogą być ssaki, w tym ludzie i ptaki. U ludzi mogą powodować infekcje układu oddechowego, którego przebieg w większości jest łagodny, a rzadziej skutkuje śmiercią. Obecnie niedostępne są szczepionki, które mogłyby zapobiec zarażeniu koronawirusami lub je leczyć. Nazwa koronawirus pochodzi od łacińskiego słowa corona, oznaczającego koronę, połączonego ze słowem wirus. Wirus ten został tak nazwany przez swój charakterystyczny wygląd przypominający koronę. Pierwsze koronawirusy zostały odkryte w latach 60. ubiegłego wieku u kurczaków, a dwa wirusy ludzkie odpowiedzialne za przeziębienie zostały nazwane ludzkimi koronawirusami. Kolejny gatunek znacznie groźniejszego ludzkiego koronawirusa zidentyfikowano w 2002 roku w chińskiej prowincji Kwantung. Wywoływał on zespół silnej niewydolności oddechowej i spowodował falę zachorowań i 775 potwierdzonych zgonów. W następnych latach zidentyfikowano dwa kolejne stosunkowo rozpowszechnione koronawirusy. Powszechnie uważa się, że koronawirusy są odpowiedzialne za 10 do 20% wszystkich przeziębień. Koronawirusy charakteryzują się tym, że często wymieniają się między sobą materiałem genetycznym, przez co powstają nowe genotypy i występują infekcje międzygatunkowe. To właśnie prawdopodobnie w ten sposób powstał nowy koronawirus. Mówi się, że infekcja zaczęła się na targu rybnym w Wuhan w Chinach, gdzie nielegalnie sprzedaje się różne dzikie zwierzęta.
Jedna z teorii mówi, że wirus zapoczątkowały nietoperze i zainfekowały nim węże, które były sprzedawane na tym targu ludziom. W Chinach zakazano handlu dzikimi zwierzętami, jednak było już na to za późno, bo wirus zdążył przenieść się na ludzi. Pomimo szybkiej reakcji rządu chińskiego i objęcia Wuhan kwarantanną, wirus wydostał się poza granice tego miasta, a później poza granice Chin. Z obecnych danych wynika, że wirus zainfekował ponad 82 tysiące osób, zabił prawie 3000 i rozprzestrzenił się na wszystkie kontynenty poza Antarktydą. Zobaczcie też najnowszy film na moim drugim kanale, w którym idę do jednej z najgorzej ocenianych restauracji w Gdańsku. Dziś postanowiłem znaleźć i odwiedzić jedną z najgorzej ocenianych restauracji w Gdańsku. Zobaczcie, jak to się potoczyło. Na początku musiałem znaleźć jakiś ranking restauracji i wybrać jedną z najgorzej ocenianych w okolicy. Jako kryterium przyjąłem